Co dziś znalazłem na starociach? Wróciłem po syrenę na witrażowej muszli w stylu Tiffany'ego za 800 zł. Po 120 kupiłem francuskie lampy kryształowe. Za 250 była lalka łowiczanka rodem z Cepeli z ręcznie haftowanym strojem. Wazon ze szkła helitowego w geometryczne wzory kosztował mnie 50. Talerz z kogucikiem z włocławskiego fajansu 80. Kolejne fajansowe po 45. Po 200 były modele aut blaszanych i traktor Forda. Brytyjskie talerze z końmi po 45. Czechosłowacki wazon z lat 50. projektu Jana Kotika dla Huty Szkła Skrdlowice był za 600. Obrazki wyszywane haftem krzyżykowym z motywem kwiatowym wyceniono po 30. Lustro Art Deco 150. Płyty winylowe od 30 do 85 zł, zarówno zagranicznych wykonawców, jak i polskie klasyki. Do czego głowy szklane? Ozdoba, lampka lub na walające się słuchawki. 120, 160, 370, 320. Kartonowe królestwo dla szperaczy, a w nim kobaltowe puzderko, które kupiłem za 40, starą fotografię za 20. Z lamp kupiłem jeszcze Kaiser Idel za 300, nożycową Hala za stówkę, skandynawską w klimacie Louisa Poulsena za 150 i wiele innych. Jeden z wystawców specjalnie dla mnie przywiózł norweskie Luxo L1, które ostatnio poszukiwałem. W tym tygodniu natomiast z kloszy szklanek znalezionych na targu przygotowałem lampy z miedzianymi zawiesiami i przewodami w oplocie lnianym, by dawny blask mógł znów rozświetlać codzienność.